Witam Ciebie serdecznie. W dzisiejszym filmie będę chciała Tobie powiedzieć, jak łatwo i szybko można nauczyć się asertywnej komunikacji, czyli wyrażać swoje myśli, potrzeby z taką pewnością siebie, łatwością i lekkością, bez obaw, czy urazisz drugą osobę lub co ta osoba sobie pomyśli. I wiem, że asertywność jest wyzwaniem dla wielu osób, natomiast jeśli tak naprawdę zrozumiesz, na czym ona polega, ile daje Tobie korzyści, to będziesz chciał ją stosować w swoim życiu, do czego Ciebie serdecznie zachęcam. Zacznijmy może od tego, czymże jest ta asertywność. To nic innego jak taka autentyczność, wyrażanie swoich myśli i uczuć, tego, co tak naprawdę leży Ci na sercu, bez obaw, co pomyśli sobie druga osoba. Jednocześnie z takim szacunkiem dla drugiej osoby. Asertywność to taka szczerość i autentyczność wobec siebie i wobec drugiej osoby, z którą rozmawiamy, czyli wtedy, kiedy chcemy powiedzieć tak, to mówimy tak, natomiast jeśli mamy inne zdanie lub nie chcemy czegoś wykonać, to mówimy nie, z pewnością siebie i bez żadnych obaw, czy zostaniemy dobrze czy źle zrozumiani. Z drugiej strony za taką asertywną komunikacją idzie pełna odpowiedzialność za to, co mówimy, co komunikujemy i jakie podejmujemy decyzje. I wreszcie asertywność to też poszanowanie drugiego człowieka, szanowanie innych, bo w asertywności nie chodzi tylko i wyłącznie o to, że to inni mają nas słuchać i rozumieć nasze potrzeby. Chodzi o to, że my też szanujemy drugiego człowieka, jesteśmy w stanie słuchać go otwarcie i aktywnie i być otwartym na dyskusję. Zastanówmy się, dlaczego nie jesteś asertywny. Wynika to z kilku powodów. Przede wszystkim najczęściej to, co obserwuję, to jest brak wiedzy. Po prostu nie wiemy, na czym ta asertywność tak naprawdę polega. Nie mieliśmy takich wzorców w rodzinie, tak? Więc wychowanie tutaj wchodzi w grę. Nie widzieliśmy wkoło osób, które są asertywne lub nikt nam nie powiedział, że warto takim być. Z drugiej strony często słyszeliśmy komunikaty typu bądź grzeczny, nie odzywaj się, co sobie inni pomyślą. I to też na pewno ukształtowało nasz charakter w takim kierunku, żeby tą asertywność minimalizować. Idąc dalej, mamy bardzo dużą potrzebę akceptacji. Chcemy być lubiani przez innych, doceniani. W związku z tym chcemy być pomocni. A zatem wiemy, że jeśli nie odmówimy, jeśli pomożemy komuś, to ta osoba będzie nas lubić i akceptować. Przekładając to na środowisko pracy, na przykład nie odmawiamy szefowi, tak? Jeśli prosi nas, żebyśmy zostali dłużej, dokończyli jakieś zadanie, mimo tego, że mamy jakieś prywatne plany, no to brak asertywności może powodować, że zdecydujemy się na wykonanie takiego zadania, a wynika to z tego po prostu, że zależy nam na tej pracy, chcemy, żeby pracodawca postrzegał nas dobrze i obawiamy się, że nie pozostanie dłużej w pracy może się negatywnie wpłynąć na nasze dalsze zatrudnienie.
Idąc dalej, strach przed oceną. Obawiamy się, że jeśli powiemy swoje zdanie, to ktoś inny nas skrytykuje, nie będzie nas lubił za to, że mamy inne zdanie. I to bardzo często wpływa na to, że chowamy wewnątrz to, co myślimy tak naprawdę. I jeśli przez wiele lat z automatu ulegaliśmy namowom innych osób, obawialiśmy się powiedzieć swoje zdanie, to mamy już taki nawyk niebycia asertywnym. Czyli nawykowo stajemy się osobą, która na przykład albo ulega, albo komunikuje się w sposób agresywny, natomiast brakuje jej asertywności. Dobrze. I żeby zrozumieć, myślę, lepiej, jakie wartości płyną z komunikacji asertywnej, to chciałabym ją zestawić z innego rodzaju komunikatami, bo możemy się komunikować z agresją lub być ulegli w komunikacji. I pytanie, który sposób tutaj komunikacji jest najlepszy. I chciałabym zacząć od różnych postaw egzystencjalnych, które Eric Berne zdefiniował. Jak według tego postrzegana jest asertywność? Asertywność oznacza, że ja jestem ok i ty też jesteś ok. Czyli ja szanuję swoje myśli i swoje potrzeby i jasno je wyrażam, natomiast szanuję również to, co ty masz do powiedzenia, to, co ty myślisz i czujesz. Szanuję to, że możesz mieć inne zdanie, że możemy się nie zgadzać, że masz też prawo mi odmówić. Także tutaj pamiętajmy, że ta asertywność działa w obie strony. Postawa, w której my chcemy, żeby inni nas rozumieli i słuchali naszych potrzeb, ale my nie jesteśmy otwarci na potrzeby innych, to już jest komunikacja w stylu, że ja jestem ok, a ty nie jesteś ok. Czyli to, co ja myślę, to, co ja czuję, to jest najważniejsze i niedyskutowalne, a to, co ty masz do powiedzenia, nie ma już żadnego znaczenia. Wówczas wchodzimy w ton komunikacji agresywnej. I tego typu komunikacja, jakie daje korzyści, a co płynie z niej negatywnego. Z jednej strony taka osoba, która będzie się komunikowała zdecydowanie z nastawieniem tylko i wyłącznie na swoje cele, no to na pewno szybciej i łatwiej te cele zrealizuje. Natomiast w dłuższej perspektywie może tracić relacje, może tracić też współpracowników, może zostać sama, a samemu nie wszystkie cele i projekty jest się w stanie zrealizować. Także tutaj ten ton komunikacji, czasem on się przydaje, natomiast na dłuższą metę nie daje pozytywnych rezultatów. Inny sposób komunikacji zakłada, że ty jesteś ok, a ja nie ok. I tutaj mówimy o uległości. Co się wtedy dzieje? Wtedy właśnie ja umniejszam swoje potrzeby, wtedy właśnie ja decyduję się najpierw pomóc Tobie, zamiast zrealizować swoje cele i zadania, bo bardzo chcę być lubiany i często to jest taką korzyścią tego typu uległości. Budujemy relacje, chcemy być w dobrych relacjach, czy to w życiu prywatnym, czy to w życiu zawodowym. I jeśli pomagamy innych, to zyskujemy sympatię i na tym nam zależy. Natomiast w dłuższej perspektywie, jeśli my nie jesteśmy w stanie wyrazić tego, co czujemy, tego, co faktycznie mamy na myśli. Nie jesteśmy w stanie wyrazić naszych potrzeb. Na przykład, przekładając to na życie domowe, taka mama, która ciągle robi coś dla dzieci, robi coś dla męża, robi coś dla domu, a zapomina o sobie, to ona troszeczkę wchodzi w ten styl komunikacji, może wchodzić i wówczas czasami może dojść do frustracji, tak? Ona w pewnym momencie wybuchnie i powie: kurczę, tylko wy jesteście ważni, a nikt mnie nie szanuje, nikt nie liczy się z moimi potrzebami. Natomiast pytanie w tej sytuacji, kto do tego doprowadził. Więc uległość na dłuższą metę też powoduje, że my zatracamy takie własne poczucie wartości, a czasami wręcz, wręcz może zrodzić się frustracja. Więc znowuż wracając do asertywności, tutaj mamy bardzo dużo korzyści, bo działamy w zgodzie z sobą, buduje się nasze poczucie wartości, wiemy, że to, co myślimy, to możemy zawsze powiedzieć, wiemy, że nie urażamy innych osób, nie przejmujemy się tym, co oni sobie tak naprawdę pomyślą. I owszem, czasami może się zdarzyć tak, że ktoś się od nas odwróci. Komuś nie będzie pasowało to, że zawsze byliśmy pomocni i na wyciągnięcie ręki, a nagle tutaj nasz projekt jest ważny, nasze zadanie jest ważne, czy nasze potrzeby, żeby wyjść z pracy wcześniej, czy szef, który ma spotkanie teraz z klientem i pracownik musi sobie poradzić sam. Tutaj wtedy działamy na dłuższą metę bardziej efektywnie, budujemy własne poczucie wartości i tak naprawdę zyskujemy szacunek nas samych do siebie, ale też i innych osób. A jeśli kogoś tracimy, no to to są takie, myślę, pozorne znajomości. Pytanie, czy to nie są osoby, które były w relacji z nami tylko i wyłącznie dlatego, że zawsze mogły liczyć na naszą pomoc bez względu na okoliczności. I tutaj, żebyście nie zrozumieli mnie źle, tak? Asertywność nie polega na tym, że znowuż zawsze będziemy odmawiać, bo czasem trzeba ulec prośbie osoby bliskiej, czy współpracownika, czy pracownika. Jeśli pracownik ma na przykład jakieś problemy chwilowe w domu, tak, no to możemy ulec temu, że on będzie potrzebował na przykład przyjść później do pracy lub wyjść wcześniej. Nie ma w tym nic złego, tak? W sytuacji oczywiście stosujemy i możemy stosować różne postawy, natomiast na dłuższą metę ta asertywność wygrywa zarówno dla nas samych, jak i dla osób, które z nami współpracują, czy przebywają, czy są w jakiejkolwiek relacji. No i wreszcie przejdźmy do tego, jak wygląda komunikat asertywny. No, co ja mam mówić, co powiedzieć, żeby właśnie było to asertywne. Komunikacja asertywna w moim odczuciu naprawdę nie jest trudna. Opiera się na trzech takich najważniejszych fundamentach. Pierwsza część komunikatu asertywnego to jest skupianie się na faktach.
I to jest bardzo ważny element, ponieważ nie oceniamy, nie zaczynamy od tego, ty jesteś spóźnialski, ty byle jak wykonujesz te projekty, tylko bardziej mówimy o swoich odczuciach, to tutaj w punkcie drugim, ale właśnie to, co najważniejsze, zaczynamy od komunikowania faktów, tego, co faktycznie miało miejsce. Na przykład, no, spóźniłeś się do pracy, w związku z tym nie mogliśmy odbyć spotkania z klientem, tak? Nie byliśmy przygotowani na to spotkanie. I to jest już drugi punkt, to są uczucia łamane na konsekwencje, ponieważ właśnie to spóźnienie powoduje określone konsekwencje dla zespołu, dla firmy, lub może być też tak, że to ja jako przełożony, jeśli mówimy oczywiście o sytuacji zawodowej, źle się czuję z taką sytuacją, czyli no jakby było, czułam się źle, że mój zespół nie wywiązał się z wykonania określonego zadania. I wreszcie oczekiwania, ponieważ w tego typu komunikacji asertywnej chodzi o to, żeby naprawić tą sytuację, dokonać jakiejś zmiany, bo przecież coś nas boli, z czymś się nie zgadzamy. Więc oczekuję, że na przyszłość poinformujesz mnie wcześniej, że spóźnisz się z przygotowaniem jakiegoś raportu. Albo zastanówmy się, co tam naprawdę się wydarzyło, jak możemy rozwiązać tą sytuację w przyszłości, więc rozwiązania. Także trzy elementy: fakty, uczucia łamane na konsekwencje i oczekiwania łamane na rozwiązania. I to, co najważniejsze, fakty i nie oceniamy drugiego człowieka, ponieważ jeśli zaczniemy od oceny, ty jesteś niekompetentny, ty znowuż dałeś ciała, ty znowu zapominalski jesteś, tak? To zaczynamy od tego, że oceniamy drugą osobę. Co wtedy się dzieje u tej drugiej osoby? No, podnosi się ciśnienie, gotuje się i ta osoba wewnętrznie buntuje się, myśląc, że przecież taki nie jestem. Więc rozpoczęcie komunikacji od faktów to jest najważniejszy element, aby dojść finalnie do porozumienia. I powiem Wam kilka takich komunikatów, kilka takich przykładów, które myślę ułatwią Wam jeszcze bardziej zrozumienie sytuacji. Na przykład tak, mamy taką sytuację, pracownik się spóźnia, tak? I chcemy oczywiście dać mu informację zwrotną, żeby to nie miało miejsca. Fakty. Zauważyłam, że w ostatnim tygodniu spóźniłeś się kilka razy po kilkanaście minut. To jest fakt. Następnie uczucia, łamane na konsekwencje. Chciałabym o tym porozmawiać, bo punktualność jest dla mnie ważna. Wpływa na pracę całego zespołu i atmosferę. Tak? Więc tutaj wyraziliśmy nasze stanowisko wobec tej sytuacji. I przechodzimy do oczekiwań, do rozwiązania. Rozumiem, że różne rzeczy mogą się zdarzyć, ale potrzebuję, żebyś zaczynał pracę o umówionej godzinie. Czy możesz mi powiedzieć, co się dzieje i jak możemy to rozwiązać? Także mam nadzieję, że wyczuliście w tym komunikacie, że mamy tutaj nastawienie ja ok, ty ok. Natomiast trzymamy się też swoich potrzeb i nie odpuszczamy, nie udajemy, że nie widzieliśmy tej sytuacji, nie puszczamy jej mimo uszu, nie boimy się porozmawiać z pracownikiem, tylko dajemy mu rzeczową informację zwrotną. Inny przykład sytuacji, a może weźmy teraz taką sytuację domową. Zamówiliśmy wykonanie usługi w postaci malowania domu i malarz, widzimy, że jego praca pozostawia trochę do życzenia, jest kilka niedociągnięć. I co wtedy robimy? No, oczywiście, żeby miło i żeby pan malarz nam się nie obraził, nie obrócił napięcie i nie wyszedł. Chciałabym zwrócić uwagę na kilka miejsc, gdzie farba nie pokryła równomiernie ściany, szczególnie przy listwach i w rogu pokoju. Także mamy tutaj mowę o faktach. No, trudno z tym dyskutować, jeśli to są fakty i możemy podejść do tego miejsca i pokazać je w rzeczywistości. Przechodząc do uczuć. Zależy mi na starannym wykończeniu, bo to wpływa na efekt końcowy i moje zadowolenie z usługi. Tak? Więc komunikujemy, dlaczego zwróciliśmy w ogóle uwagę na tę sytuację, na czym nam tak naprawdę zależy. Czy może Pan to jeszcze raz sprawdzić i poprawić te fragmenty? Więc od razu oczekiwania rozwiązania. Dlaczego ten element oczekiwań rozwiązań jest konieczny? Ponieważ jeśli my zakomunikujemy fakty, powiemy o swoich uczuciach i na tym skończymy naszą komunikację, to może nic się nie wydarzyć, bo ta druga osoba nie wie tak naprawdę, co ma z tym zrobić. Okej, przyjęłam jakiś komunikat do wiadomości, ale jak ja mam na niego zareagować? Więc ten element na końcu oczekiwań rozwiązań jest istotny, jeśli my oczekujemy, że ta sytuacja zmieni się na przyszłość lub zostanie rozwiązana. Dobrze, i może jeszcze jeden przykład. Mamy sytuację, że pracownik dostarczył nam raport kiepskiej jakości i chcemy dać mu informację zwrotną. Chcemy, żeby to się nie powtarzało w przyszłości. No i pamiętamy, nie zaczynamy od komunikatu ty, czyli ty tu zrobiłeś i przygotowałeś beznadziejny raport, czy raport, który się w ogóle nie trzyma kupy, tylko znowuż skupiamy się na faktach. Więc co mówimy? Zauważyłam, że raport, który przygotowałeś, zawiera kilka nieścisłości i brakuje w nim części danych, o które prosiłam. Także mamy fakty, mamy konkretne elementy w raporcie, które zauważyłam, które nie są tak dopracowane, jak się umawialiśmy. Idąc dalej, uczucia, konsekwencje. Chciałabym, żebyśmy ustalili, jak możemy to poprawić, bo zależy mi na tym, żeby materiały, które przekazujemy dalej, były kompletne i rzetelne. Także mówimy tutaj o naszych uczuciach, o naszych poniekąd już potrzebach. I idąc dalej, rozumiem, że mogło Ci coś umknąć. Każdemu się zdarza, ale chcę, żebyśmy na przyszłość ustalili jasne zasady, żeby uniknąć takich sytuacji. Czy możemy to omówić teraz?
I oczywiście w tym przypadku dyskusja nie kończy się tylko i wyłącznie na tym komunikacie. Czekamy, co powie ta druga osoba, jakie przedstawi stanowisko i idąc dalej w tej dyskusji, trzymamy się znowuż tego samego schematu, czyli znowuż fakty, znowuż oczekiwania, w zależności od tego, jak dalej potoczy się dyskusja. To, co najgorszego możemy zrobić w tej sytuacji, to uleganie emocjom, bo uleganie emocjom sprowadzi nas w kierunku takim, że zaczniemy oceniać tą drugą osobę. Więc nie zawsze to poddanie się emocjom działa na naszą korzyść. Mówmy o sobie, o swoich uczuciach, nie oceniajmy, tylko doceniajmy pracowników i zwracajmy uwagę na konkrety. I to właściwie jest, mam nadzieję, taki materiał, który Was przekona i zachęci do tego, żeby być asertywnym, a przykłady Wam ułatwią tego typu komunikację. Natomiast jak mówimy o asertywności, to czasami zdarza się, że ktoś nas krytykuje, że ktoś pójdzie tą drogą, czyli powie, że ty jesteś gaduła, ty jesteś niechlujny, ty te raporty to przygotowujesz zawsze do bani. I jak obronić się w takiej sytuacji, jak podejść do takiego komunikatu, żeby właśnie tym emocjom nie ulec. I tutaj tak, no cóż, jak my możemy zareagować? Jeśli ktoś nam powie, jesteś taka nieogarnięta, cóż możemy w takiej sytuacji powiedzieć? No, wyrazić swoje myśli i uczucia, czyli po prostu powiedzieć, jest mi przykro, kiedy tak mówisz. Lub zadać pytanie, dlaczego tak mówisz? Lub co konkretnie masz na myśli, co chcesz przez to powiedzieć? Ponieważ my mamy takie tendencje do pójścia w negatywnym kierunku, a zatem jeśli ktoś wychodzi w naszą stronę z taką oceną, to my od razu sobie do tego dopowiadamy takie negatywne informacje i interpretujemy to tylko i wyłącznie negatywne. A zapytajmy, co autor miał na myśli, przekazując nam taki komunikat. Zawsze też pamiętajmy, że możemy nie zgodzić się z tą osobą, czyli powiedzieć po prostu nie zgadzam się z tobą. Dobrze. Też przykładem takiej oceny jest powiedzenie na przykład przez klienta to za drogie. No i my już oczywiście się denerwujemy, jak ten klient tak może, lub martwimy, no może faktycznie te moje usługi są drogie, dlatego warto wiedzieć i być przygotowanym, z czego wynika cena naszej usługi, co konkretnie za tym stoi, bo wtedy te argumenty przyjdą nam do głowy i o nich możemy powiedzieć, że ceny rynkowe są na tym poziomie, nasza cena nie odbiega od cen rynkowych, albo w tej cenie ma Pan pakiet usług przecież i konsultacje, tak, i jeszcze jakieś dodatkowe być może usługi, albo po prostu możemy klienta zapytać, co konkretnie ma Pan na myśli, mówiąc, że jest drogo, bo nierzadko nie wiemy, z czego taka interpretacja przez klienta wynika. I jeszcze, jeśli ktoś ma na przykład uwagi do naszej usługi, ten montaż jest beznadziejny.
To znowuż możemy zadać pytanie, co konkretnie ma pan, pani na myśli, mówiąc, że jest beznadziejny. I wtedy przynajmniej się dowiemy, co stoi za tego typu komentarzem i możemy się do niego konkretnie ustosunkować, bazując właśnie na faktach. Najgorzej się obrazić i potraktować to emocjonalnie, a przecież szanując drugiego człowieka, wiemy, że ma on prawo do powiedzenia tego, co tak naprawdę myśli, a on w tym momencie tak sobie pomyślał i tak poczuł. Poza tym zawsze możemy odeprzeć ten argument, mówiąc, że przecież wykonaliśmy tą usługę zgodnie z tym, na co się umówiliśmy i wszystko to dokładnie zostało dla Pana przygotowane. O co chodzi w takim razie, że mówi Pan i ocenia w taki sposób ten montaż? A czasami może się zdarzyć, że faktycznie są jakieś usterki, których myśmy nie zakładali, nie zauważyli, a klient je zauważył. Więc wtedy, no w zależności od tego, jakiego typu to jest usterka i jak wyglądała wcześniejsza umowa, mówimy o tym, że albo te usterki po prostu poprawimy, tak, albo tutaj coś zmienimy, albo po prostu wyjaśniamy, że to nie jest usterka. Także oczywiście tych sytuacji może być wiele. Serdecznie Was zachęcam do ćwiczenia sobie takiego asertywnego komunikatu i nie uleganiu emocjom, bo mam nadzieję usłyszeliście po tym wszystkim, co ja tutaj powiedziałam, że wszystkim jest lżej, wszystkim jest łatwiej i komunikuje się tak naprawdę przyjemniej. Natomiast to, co jest najważniejsze, oprócz tego, że wysłuchaliście tego materiału, to ważne, żeby wdrożyć go do swojego życia i zacząć stosować tego typu komunikację, aby faktycznie weszła Wam ona w krew. Natomiast tak na koniec to chciałabym przypomnieć Wam i powiedzieć o tym, jakie macie prawa, ponieważ my często, jeśli brakuje nam tej komunikacji, to właściwie nie wiemy, że mamy prawo chociażby do tego, żeby mieć własne zdanie. Możemy powiedzieć to, co mamy na myśli, to, co leży nam na sercu. Dlaczego nie? Kto nam kiedy powiedział i wgrał program, który polega na tym, że nie możesz mówić tego, co myślisz. Mamy prawo czegoś nie wiedzieć, w związku z tym mamy prawo zapytać o to, jak dane zadanie należy wykonać, albo gdzie znajdę jakieś materiały potrzebne do wykonania danego zadania i cokolwiek innego. Mamy prawo poprosić o pomoc. Przecież nie jesteśmy alfą i omegą. Jest wiele informacji i wiele doświadczeń, których nie będziemy mieli szans dowiedzieć się czy doświadczyć, więc naprawdę nie ma nic złego w tym, że poprosimy kogoś o pomoc. I jeśli druga osoba nas szanuje i jest asertywna, to albo udzieli nam tej pomocy, albo pamiętajmy, że też ma prawo nam odmówić, albo pomóc znaleźć inne rozwiązanie, bo ma prawo też do trzymania się swoich wartości i swoich planów chociażby. Mamy prawo zmienić zdanie. Oczywiście to wszystko zależy od umowy, natomiast czasem jest tak, że powiedziałam na przykład koleżance, że popilnuję jej dzieci, Wczoraj się do tego zobowiązałam, natomiast dziś się okazało, że muszę coś wykonać, nie wiem, zawodowego, czy zmieniły mi się po prostu plany i muszę temu odmówić. I teraz jak ja mogę do tego podejść? Mogę zamartwiać się, ojejku, co ja powiem tej koleżance, przecież się zobowiązałam, obiecałam. Natomiast no, jeśli faktycznie te inne plany na dany moment są ważne, no to oczywiście komunikuję to jasno, rzeczowo i razem z tą koleżanką szukamy innego rozwiązania, bo oczywiście no, nie chodzi o to, żeby zostawić ją na lodzie, ale czasami no, ta nasza potrzeba może być naprawdę w tej sytuacji dużo ważniejsza. Mamy prawo popełnić błąd. Oczywiście to również zależy od zadań, obowiązków, które mamy. Natomiast no, może być tak, że nam coś nie wyjdzie. Może być tak, że oddamy jakiś raport i nie będzie tam faktycznie pewnych informacji. Albo no, zwrócimy uwagę pracownikowi na jakieś niedociągnięcia, a będziemy mimo wszystko w błędzie. Więc mamy prawo, każdy ma prawo się tutaj mylić i to jest ok. Mamy prawo do bycia szanowanym, więc nie akceptujmy tego, że ktoś nas obraża, że ktoś się wobec nas unosi. My mamy prawo do tego szacunku i mamy prawo powiedzieć, co myślimy w takiej sytuacji. I mamy też prawo nie zgodzić się z tym, jak ktoś nas ocenia, jak ktoś ocenia naszą pracę. Więc w tych kilku przykładach, które ja wymieniłam, które na przykład dotyczyły sytuacji w pracy i raportu, który miał pewnego rodzaju niedociągnięcia, to taki pracownik po usłyszeniu takiego komunikatu ma prawo się z tym nie zgodzić, dowiedzieć, w czym faktycznie był błąd, problem, wyjaśnić sytuację, że przecież on starał się i chciał to zrobić jak najlepiej, tylko pewnych rzeczy nie zauważył. Oczywiście dopóki to jest jeden raz ok, natomiast jeśli to się powtarza, no to już jest kwestia zarządzania tutaj pracownikiem, czy też zarządzania w relacjach, jeśli na przykład chłopak się non-stop spóźnia na randkę. Także mamy prawo do wielu rzeczy, więc zachęcam Was do korzystania z tych praw, zachęcam Was do stosowania asertywności w Waszym codziennym życiu, bo żyje się lepiej naprawdę nam wszystkim. Osobie, która jest świadoma tej asertywności i osobie, która też odbiera taki komunikat. Wszystkim jest naprawdę łatwiej, lepiej i przyjemniej, czy to w życiu prywatnym, czy to w życiu zawodowym i do tego Was serdecznie zachęcam. A jeśli chcesz poćwiczyć asertywność, która może pomóc Tobie w zarządzaniu pracownikami, czy też w ogóle w komunikowaniu się z ludźmi w pracy czy w domu, to zachęcam Ciebie do kontaktu, do umówienia się na konsultację i zobaczymy, jak mogę Tobie pomóc wznieść Twoją asertywność na jak najwyższy poziom, tak żebyś mógł jeszcze łatwiej osiągać swoje cele i komunikować się z łatwością, z lekkością. Dziękuję serdecznie.